Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Mściwujewski, razem ze mną Soroko. Siema.
Witam serdecznie.
Słuchaj, no kiedy czytałem wasze opisy na Instagramie, widziałem, że jesteś karateką. Ja też trenowałem karate, także powiedz mi, jaki styl e, ten trenowałeś?
Kyokushinka.
Kyokushin, tak? Ile lat?
Kyokushin. Słuchaj, razem to by wyszło z osiem lat. A tak około jedenastu. No to wie.
Sporo.
Nawet sporo, no.
Jak miałeś pas?
Szczerze? Brązowy.
O, no to bardzo wysoko.
Witam. Jak na Soroko, bardzo wysoko, wiesz. <laughs>
No właśnie, bardzo wysoko, e, Soroko, masz znakomite warunki fizyczne, e, prawie dwa metry.
Dwa metry.
Dwa metry równiutko, e, także już ta dwójeczka z przodu jest, e, długie łapy, na pewno to pomoże, co? Dużo w turnieju.
Na pewno, na pewno. Dlatego się zgłosiłem, by zweryfikować swoje umiejętności, wiesz. Tak.
Pierwszy raz będziesz walczył na tego typu, tak jakby gali, na tego typu turnieju?
Tak, na tego typu turnieju tak.
Skąd w ogóle pomysł na to?
Słuchaj, yy, będę tatą, to jest taka pierwsze, przydałoby się trochę sianka, a drugie, no po prostu chcę, mm, chcę zobaczyć, czy jeszcze cykam, czy ja nie cykam, wiesz, na tego piąchy zweryfikować się z naprawdę z zawodnikami, a nie z panami spod żabki, no.
No zawodnicy, słuchaj, no dzisiaj tutaj jak e, można było ich zobaczyć, kawał chłopa, widać, że charakterne chłopaki. E, jest trochę obawa, czy nie?
Żebym się obawiał, to mnie tutaj nie było, słuchaj. Po prostu, nie byłoby mnie tutaj.
Pula nagród pięćdziesiąt tysięcy, kusząca, bardzo kuszące pieniądze.
Słuchaj, ja to i za pięćdziesiąt złotych bym przyszedł sobie mordę poobijać, wiesz? <laughs>
No ale jak się urodziło dziecko, wiesz dobrze, jak nie za pięć...
Jeszcze się nie urodziło, słuchaj.
Ja jeszcze się nie urodziło, okej.
Będzie.
Będzie. E, przygotowanie chciałem się spytać, gdzie się przygotowujesz w ogóle?
Słuchaj, przygotowuję się obecnie we Włocławku, to jest Start Włocławek, stary klub boksersko mnie, przy, mnie, mnie przygotowuje, tak to jestem z Koryo Team, Muay Thai, wiesz. I wynalazł mnie w ogóle promotorska grupa, słuchaj, Evolution Fight, wiesz. Pomogli mi się tutaj dostać. Rewelacja dla mnie, wiesz. A tak to się przygotowuję sam, no bo jak się samemu nie przygotujesz, to sobie wam mogą, wiesz.
Nie ma obawy trochę o te łapy?
Nie.
W ogóle?
W ogóle.
Znaczy wiesz, to jest tak, że jak już y, źle się trafi z kontuzją, no to potem trochę przechlapane, około roku się ta piącha wzrasta, nie?
To już na to nic nie poradzimy, wiesz. Nic na to nie poradzimy.
Zasada turniejowa, skoro jeździłeś po zawodach karate, no to na pewno wiesz, jak to wygląda. Zasada turniejowa, jak ci to odpowiada? E, można trafić od razu na, na, na niezłego kota.
Słuchaj, ja czekam na to, rozumiesz? Bardzo mi się to podoba. Denis też lubi napierdalać, w ogóle mi się to podoba, że to tego nie robią już te białe kołnierzyki, wiesz. Na pewno ktoś musi po- pomagać. Już chłopaki mają głowy na karku, już powyrastali, są prawdziwymi wojownikami, więc wiedzą, co robią i pięknie nas zestawiają, wiesz. Dla mnie to jest mistrzostwo świata i dlatego właśnie tutaj się, jak to się mówi? Hmm, tutaj się chciałem dostać. Właśnie tutaj, do tego The War.
Czyli co, to tak jakby nie jest jednorazowy wyskok, ale będziemy mogli ciebie częściej, tak? Widywać tutaj w The War.
Słuchaj, oby.
Oby tak było, wiesz. Oby tak było. Chciałbym, żeby to jakieś pasy są w ogóle?
Nie.
Nie ma? To fajnie było, żeby były, wiesz.
Denis mówi, że będą pasy.
Jak będą pasy, to będziemy ich potem bronić, wiesz. Wtedy tak.
Myślisz, że mm, mogą mieć twoi przeciwnicy problemy z twoimi warunkami fizycznymi? Yy, wysokie, długie łapy.
Właśnie odpowiedziałeś na swoje pytanie, no. Wiesz, do mnie. Tak, chcę, żeby mieli ze mną problemy, wiesz. Chcę. I będę robił wszystko, żeby te problemy mieli.
Dzisiaj widziałem, było jakieś pierwsze face to face. Wiem, że to jest turniej, e, ale było face to face, bo nie, e, tam byliście w dwójkę na waszej części konferencji. Czuć już te emocje?
Słuchaj, czuć i nie czuć, wiesz. Trzeba troszeczkę, sport nauczy mnie troszeczkę samodyscypliny. I te emocje można wykorzystać w bardzo pozytywny sposób podczas bicia się.
Słuchaj, to tego ci życzę. Widzimy się dwudziestego szóstego listopada, dwudziestego piątego jeszcze na ważeniu. I co? Zdrówka.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Uwagę na jego pojedynek. Naprawdę ta walka zapowiada się bardzo ciekawie. To jest dwóch naprawdę zawodników, którzy, którzy mają równe szanse na zwycięstwo.
On również musiał trenować na gołe pięści tam, gdzie siedział przez ostatnie dziesięć lat. Tak więc na pewno tutaj może mieć przewagę, ale przede wszystkim ten wzrost. Ogromna różnica, dwadzieścia centymetrów, ta sama waga. Szachta powinien być silniejszy, ale ten karateka powinien być mocniej. Od razu łapie do klinczu. Dostaje prawy. Mocno bije Szachta.
No faktycznie Szachta widać, że zdecydowanie jest dużo lepiej technicznym zawodnikiem.
Oj, mamy!
Ojej, tak!
Czy będzie dobicie stop? Tutaj powinno być liczenie.
Wjechał lewy sierp.
Oni się biją, nie powinni.
Wjechał, wjechał.
Stop, stop, stop!
Faktycznie zawodników, obydwu, obydwu zawodników poniosły emocje, faktycznie tak.
Liczenie po knockdownie.
Zwłaszcza Szachtę, zwłaszcza Szachtę, gdy powinien odpuścić w pewnym momencie, tak.
Tu nie ma czekania!
Nie ma, tak, dokładnie.
Powinni być liczeni po knockdownie.
Ojej!
Ależ dostaje uderzenia!
Ponownie lewy sierp, o, prawy sierp, lewy sierp, prawy sierp.
I zaraz będzie leżał drugi raz.
Szczęka ze stali, nie do wiary, nie do wiary.
I leży!
Szczęka ze stali.
Szachta chciał go dobić, a Soroko wstaje. Sędzia liczy pięć, sześć. Będzie miał jeszcze swoją szansę. Jeżeli trzeci raz będzie knockdown, to będzie koniec pojedynku.
Formalność, formalność, tak, to jest formalność. Po raz kolejny będzie seria ciosów sierpowych i na pewno któryś zdejmie Soroko zawsze.
Ależ bombę otrzymuje Soroko!
O, pas przed nami, tak. Trzecie, trzecie liczenie.
Czy sędzia go jeszcze... Sędzia go jeszcze dopuszcza? To już chyba ostatni raz.
E, podniósł ręce, gotowy do pojedynku, tak.
Próbuję kopać, bo oczywiście walka w kickboxingu można...
Nie wyciąga, nie wyciąga wniosków ze wszystkich pop...
Stop, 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 nie ma dobijania.
Soroko nie wyciąga wniosków z poprzednich knockdownów.
Oj, Soroko jest wściekły.
Tak, dokładnie. Trzymana wysoko, wysoko broda, ręce nisko, to jest właściwie totalny absurd i to ten zaprzeczenie, profanacja techniki, więc to tak naprawdę musi się stać to, co się stanie, czyli za chwilę skończy się ciężkim nokautem.
Przypomnijmy jeszcze raz zasady. Można uderzać głową, łokciami, ale kiedy jeden z zawodników leży na środku maty, to wtedy sędzia musi to przerwać i zacząć liczyć. Tutaj Szachta już dwukrotnie się tego nie przestrzegał i dobijał rywala.
Tak, dokładnie.
Soroko ma ogromne pretensje właśnie o to.
Tak, dokładnie. Od razu przechodzi do ground and pound i właściwie, no co tu dużo mówić, poniosły, poniosły go w tym wszystkim emocje, no wygrywał, wygrywał tą walkę sto do zera. Formalnością było i pytanie, czy jest, czy ta walka nadal potrwa, potrwa nadal. Jest to, że on zwyciężył tą walkę przez, przez knockout. Tak, ale oczywiście mówimy o prawdziwych fighterach, a nie o kalkulatorach, także co?
Tak, ponieważ Szachta...
Wow!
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 I Soroko tym razem trafia!
Nie! I muszę odszczekać wszystko, co powiedziałem, niesamowita sprawa.
Tak, ależ dostał sierpa!
O, i ponownie lewy sierp, tak, dokładnie.
Próbuje łapać gilotynę, choć nie może.
Wow.
To był podbródek z piekła rodem.
Tak, dokładnie.
Co za prawy!
O! Soczysty cios, soczysty prawy prosty, naprawdę.
No mamy tutaj piękny pokaz. Szachta skraca dystans.
Tak, dokładnie.
Powinien cały czas Soroko trzymać go jak najdalej, a on mu się pozwala zbliżać i obrywa znowu!
Ej, ej. Wysok... Podnieść.
Co za kanonada ciosów!
Niesamowity, to jest naprawdę... Tak, do, dotrwał do końca pierwszej rundy, naprawdę, nie wiem.
I koniec pierwszej rundy!
Przysięgam, nie, dawno nie widziałem takiej, takiej rzezi. Dokładnie.
Przypomnijmy, Soroko powinien korzystać ze swojego zasięgu. Dwa metry wzrostu, a on niepotrzebnie wchodzi w bójkę, przez co Szachta trafia go raz po raz. On nie jest w stanie tych swoich długich rąk rozpędzić do takiej mocy, żeby też go trafiać tak mocnymi sierpami. Więc jeżeli on nie będzie go trzymał na dystans, nie będzie kopał frontów, nie będzie się odsuwał, to będzie co chwilę leżał.
Ale to jest, ale to jest ta wyraźna różnica pomiędzy więzienną celą a salą gimnastyczną faktycznie. Można trenować, ale jeśli nie masz dobrego opiekuna, dobrego trenera, nie masz sparring partnera, to...
I tutaj te ciosy, o które wielkie pretensje ma Szachta. Proszę zobaczyć, Soroko chciał biec, bić go dalej.
To, to jest jeszcze chyba pierwsza sytuacja, bo jeszcze druga była jeszcze chyba wyraźniejsza.
Szachta ma idealnie dostosowaną taktykę do walk na gołe pięści. Cały czas do przodu i tylko sierpy.
Niesamowicie, naprawdę. Idzie jak przecinak, jak czołg. Dobra, przed nami druga runda, naprawdę jest, <laughs> muszę powiedzieć, że zacieram ręce.
Trzeba powiedzieć twardym gościem, że wstał po tych czterech bądź pięciu liczeniach
Łącznie, łącznie było chyba sześć siedem knockdownów.
i znowu zaczyna od tych obszernych. Dlaczego Soroko nie trzyma dystansu?
Dlaczego, dlaczego nie trzyma wysoko rąk? Dlaczego trzyma tak wysoko brodę? O, ale lewe kolano, tak jest, tak.
Kolano tam wleciało, ale
Poszli cios na cios.
ślizgają się panowie, chyba coś się wylało tutaj w oktagonie.
Tak. Albo faktycznie już na tyle też się często tarzali, że faktycznie z samego potu może być śliska mata. Kolejny cios, tak.
Ale lewy sierpowy, krew trysnęła z głowy Soroko. Ojo! Ogromny faul przez Soroko i zostaje zdyskwalifikowany.
O, zdyskwalifikowany, tak jest.
Kopnął w twarz siedzącego rywala, tak nie można.
Tak. Tak, właściwie ewidentnie, ewidentnie była to zemsta za poprzednie sytuację.
Tutaj publika, która jest po stronie e, oczywiście swojego z Torunia, jest bardzo niezadowolona. Miejmy nadzieję, że to się nie skończy w żaden sposób źle. Denis Załęcki kłóci się tutaj z Soroko.
Na pewno jest to zakończenie pojedynku, na który, na który wszyscy mogą narzekać. Właściwie nikt z zawodników nie jest zadowolony, oczywiście publiczność. Najczarniejszy scenariusz tego pojedynku.
I teraz pytanie, czy do kolejnych rund będzie w stanie wstać Szachta. Tam doszło najpierw do knockdownu, a kiedy on już siedział, nie wiemy w jakim w tym momencie, po tym, e, po tym ciosie, kiedy usiadł, czy on w ogóle się trzymał, czy on był w krainie, o której nie mamy pojęcia. Potworne było to kopnięcie, ale widzimy, że chyba wszystko jest w porządku już w tym momencie.
Tak, wydaje mi się, że faktycznie go przymroczyło na chwilę, nie był w stanie od razu kontynuować walki, ale, ale teraz już pomalutku powiedzmy, że, że pomalutku wraca.
Oj, dalej chwieją się nogi, nie ma się co dziwić.
Tak, ale zdecydowanie nie jest zawodnikiem gotowym do kontynuowania pojedynku.
Dyskwalifikacja Soroko. Tak więc ta piękna historia, która mogła się nam tutaj pokazać po wyjściu z celi, jednak tego nie zobaczymy, a teraz czas na decyzję.
Ale,
Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną Soroko. Uff, chyba po najlepszej e, walce jeden na jeden w historii organizacji The War. E, Soroko, na gorąco, jak możesz tą walkę opisać?
Wkurwiony jestem, bo kurwa to jest... Miało być podwórko, no to go kurwa kopnąłem, wiesz. Przepraszam bardzo, no ale tutaj nikt mi nie będzie pierdolił, że coś było nie tak, kurwa. Chcieliście się napierdalać, to zapraszam kurwa każdego, no.
Dużo emocji, ale przeciwnik twój też dobijał w parterze.
Kurwa. Tak, no to właśnie o to mi chodzi, no, że kurwa chcieli się tłuc, no to mają, no. Dziękuję, do widzenia, no.
Nie, tutaj ja uważam, że ferwor walki tak miał wyglądać, zresztą Denis...
No niech to naprawdę, samo poszło, no to z podwórka jestem, kurwa. Nie będą mi tu pierdolić, wiesz.
Jest, je, jest grubo. Masz pretensje do sędziego, że cię zdyskwalifikował, czy nie?
No, no kurwa, to się... Zobaczymy następnym razem, no. I tyle, no. Mam nadzieję, że dostanę następną, kurwa, możliwość i niestety miałem nie walczyć na, na gołe pięści, a wyjdę, kurwa, jeszcze raz, kurwa, żeby udowodnić wszystkim, no.
Pokazałeś się świetnie, Soroko. Z czego ty masz szczękę? Nie wiem, ile razy upadałeś.
Kurwa. Z więzienia. Z tego mam szczękę, z więzienia. Pozdrawiam, kurwa.
Świetna, świetna robota. E, powiedz mi, czy zobaczymy cię jeszcze na galach The War? No bo na pewno każdy będzie chciał cię zobaczyć. Nie możesz to skończyć na pierwszej walce.
No, no mam nadzieję, no. Że będzie, no zobaczymy, no. Czy mi dadzą szansę, wiesz. No.
Na pewno. E, jak ręce całe? Obyło się bez kontuzji?
Całe, no, całe, całe. Dobrze jest, no.
Czyli kontuzji większych nie ma.
Nie, dobrze jest. No zobaczymy zaraz, no bo to jest na gorąco, wiesz. No.
Tak, trochę wiem, że zdenerwowały cię tutaj e, pogłosy kibiców, ale no też musisz oddać, że są to emocje.
Dobrze jest.
Ale zdecydowanie y, walka, być może walka gali, mam taką nadzieję. Powiedz mi, czy gdyby była taka sytuacja, oczywiście nie zapraszamy i nie chcemy tego robić, natomiast gdyby ktoś wypadł, chciałbyś zawalczyć jeszcze e, na tej gali?
Tak, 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 w porządeczku. Kurwa. Mm, no dobra, no. W porządku. Tak, tak.
Okej, właśnie mamy tutaj informację na gorąco od organizatora Denisa, że twój przeciwnik nie wyjdzie do walki, prawdopodobnie jest tam bardzo poważna kontuzja, nie będzie mógł stoczyć pojedynku e, na kolejnej, w kolejnej walce.
Pomszczę go, no. W takim razie, no, za to, że nie może wyjść, podejmuję rękawice, no.
Podejmujesz. No to ja w takim razie nie przeszkadzam, bo czas, żeby trochę jeszcze tą temperaturę łapać, a nie stać na wywiadach. Powodzenia i liczę na krwawą wojnę.
Amen.
Dziękuję ci bardzo. Super, mega.